Panie Mikołaju, a to prawda, że pan zapobiegł zarazie w Olsztynie?
No, oczywiście, to jest jeden z moich sukcesów, bo nie można mi tego odebrać.
I co, skąd ta zaraza była?
No wie pani, no to jak ludzie są tacy, że w pośpiechu jedzą, to nie nawet nie spojrzą, że to chleb taki brudny i to nie spojrzą i jedzą, no. To jest po prostu, ja nie wiem, ja nie mogę zrozumieć tego, żeby tak zabiegany być.
I pan wtedy wymyślił, żeby chleb smarować masłem? Cześć, tu Marta. Dzisiaj w Ciekawostniku zaczynamy nowy sezon. Czas poznać słynnych polskich odkrywców, wynalazców i naukowców. Całe szczęście, że mogę z nimi porozmawiać dzięki specjalnemu urządzeniu, które skonstruował dla nas Krzyś. Ale jestem podekscytowana. Czas wykonać telefon do przeszłości. Zaraz, zaraz, jak to było? Tłumaczył mi to. Muszę wprowadzić najpierw rok tysiąc pięćset czterdziesty drugi. Okej, okej, mam. No to mojego pierwszego gościa to chyba każdy zna. Okej, łączymy się.
Co tak, co tak, co tak dzwoni, co tak dzwoni tutaj mi piszczy? Co to tak dzwoni? Co to to?
Dzień dobry panu. Ja dzwonię z przyszłości. Czy mogę przeprowadzić z panem wywiad?
Dzwoni co? W kościele dzwoni? Jakiej przyszłości? Co pani?
E, dobrze, chyba mamy zgodę na rozmowę. Proszę państwa, moim pierwszym gościem będzie pan Mikołaj Kopernik.
Yy, tak, tak, to ja, dzień dobry, zgadza się. A yy, pani to? Yy, kim pani jest? Pani?
Ja jestem Marta z Ciekawostnika i chciałam zadać panu kilka pytań. Bardzo ciekawi mnie pańska teoria.
O, to słyszała pani o niej? Wie, wie, wierzy w, pani w tą teorię? No to jak cudownie. Tutaj to, tutaj to nikt, nikt, nikt mi nie chce w to wierzyć, nikt.
Później uwierzą. No dobrze, to może na początek pan coś o sobie opowie?
O mnie? Nie, nie, ja to o słońcu, o słońcu wolę mówić słońce, słońce.
No dobrze, zaraz przejdziemy do słońca, ale może chociaż wzmianka o tym, gdzie pan się urodził?
No jak to gdzie? No w, w Toruniu, tam gdzie te najlepsze pierniki są. Toruń, Toruń pierniki.
Ach, cudownie. Cudownie, to skoro już wszystko o panu wiemy, to proszę powiedzieć, jak pan zatrzymał słońce?
I jakie słońce zatrzyma? Nie, nie ma takiej możliwości, żeby zatrzymać. To jest gorące, słońce jest gorące. Nie, nie, nie. Nic nie zatrzymywałem. Słońce było i jest nieruchome.
Ale ludzie dalej wierzą, że to Ziemia jest samym centrum wszechświata, a Słońce i wszystkie planety krążą dookoła nas?
No, ludzie myślą, no, że kula ziemska jest, no, stoi nieruchomo w środku i że tam bez przerwy się obraca wokół jej sklepienie z niebem, księżycem i z tymi gwiazdami. Słońce na przykład wschodzi codziennie, podnosi się nad ten poziom, dochodzi do najwyższego punktu, yy, potem się zniża na zachodzie. No wszystko, no tak myślą, no wie pani, no że to jest wszystko w środku, no, znaczy, no, Ziemia jest w środku. I a pani sobie to wyobraża? Że tak uważają?
Szczerze mówiąc, to nie.
No ja to próbuję od lat wytłumaczyć. Tu spędziłem w moim pawimentum długie godziny, liczyłem, no i to no, nie zgadza się. No, to Ziemia krąży wokół Słońca.
Yy, przepraszam, w pawi co?
Pawimentum to takie miejsce do obserwowania gwiazd.
Pawimentum.
Tak, gdzie tam sobie zawsze siadam i obliczam, wie pani, to w moim ogrodzie mam takie coś.
A, rozumiem. Yy, podobno napisał pan książkę.
Oj, to nie jedno, ale no tak, no, no pewnie pani chce tą naj, moją najlepszą, tą najświeższą o obrotach sfer niebieskich porozmawiać. Mają nawet ją wydać w nowej technologii takiej. Jeszcze nikt tego nie, wcześniej nie robił. Drukiem mają wydać. To dopiero.
No tak, w pana czasach drukowanie nie było takie powszechne, faktycznie. Super.
No tak, druk to jest cud, to jest cud techniki, to cud druk.
To jest tak, to jest naprawdę najnowszy wynalazek. Y, No dobrze, ym, ale proszę powiedzieć, jak ta pańska teoria się nazywa?
No moja, moja teoria to jest cudowna teoria, nazywa się heliocentryczna. No z greki helios to słońce no, oznacza, no centros to wiadomo. Słońce znajduje się w centrum, a planety krążą po okręgach, okrągłych orbitach. O.
Oj, przepra- Przepraszam, że się zaśmiałam. Ym, No, niezupełnie po okrągłych, ale pan jeszcze tego nie może wiedzieć.
Co też pani mówi? Wszystko poobliczałem. Teoria geocentryczna przechodzi do lamusa. A wie pani, że Ziemia kręci się wokół własnej osi?
No coś tam słyszałam.
Na pewno pani nie słyszała, bo dopiero to odkryłem. Ja pani wytłumaczę. Oś Ziemi, to jak sobie wytłumaczę, taka jest linia, kreska jedna.
No, no dobrze.
Linia i kółko, powiedzmy w środku kółka kropka to jest ten środek i ta linia przechodzi przez sam środek kółka, czy kuli ziemskiej, to się wszystko kręci.
Mhm.
Niektórzy myślą, że jakby się tak kręciło, to byśmy pospadali, a to nieprawda, bo się przecież wszyscy na tej ziemi jakoś znajdujemy. No i ona się kręci, obraca się i przez to, że się obraca, to wraz z tym wydaje nam się, że kręci się i wydaje się, że gwiazdy, że to gwiazdy się kręcą, a to nieprawda, to my się kręcimy, a właściwie Ziemia.
Kręci się. Panie Mikołaju, y, i pan to sam wszystko wymyślił?
Studiowałem pisma starożytnych Greków. O, to oni to już o, te rzeczy wiedzieli dawno, dawno temu. A w, w moich czasach to nie można takich rzeczy mówić. Nie, nie, to wszyscy, wszyscy tutaj no, nie są przychylni tym, tym teoriom. No, wszyscy chcą być w centrum, nie? Tacy, wie pani, no, najważniejsi.
Ale pan jest skromny, a przecież tyle pan studiował i podróżował.
O, to i to jeszcze ile? Pani, studiowałem w Krakowie, w Bolonii, w Padwie. O.
A gdzie pan teraz mieszka?
A we Fromborku sobie mieszkam. O, Frombork taki, taki fajne miasto.
O, to bardzo ładna miejscowość. Dziękuję, panie Koperniku, za rozmowę. Proszę się nie łamać i uwierzyć w siebie. Kiedyś na pana cześć nazwą nie tylko krater na Księżycu, ale też na Marsie. <laughs> Ba, co ja mówię, sto dwunasty pierwiastek nosi nazwę Kopernik. Cała, cały świat pana zna.
Co? Pier co? Pier... Pier co?
A, prze-, przepraszam, musimy już kończyć, panie Mikołaju. Pozdrowienia z przyszłości.
A, ha.
Ups. Ups, uf, ale było blisko wygadania odkryć naukowych z przyszłości. Ten Mikołaj Kopernik to był odważny, że wygłosił taką teorię. Muszę koniecznie opowiedzieć Krzysiowi o tym wszystkim, no i koniecznie trzeba odwiedzić pan, dom pana Kopernika w Toruniu, może też wycieczka do planetarium. No dobra, dobra, muszę zaplanować wakacje. Dzięki, że byliście z nami. Do usłyszenia za tydzień.